Siema, tu Stary Dziad. Tym razem nie będzie filmu o Diablo ani żadnych dziadowskich przygodach na grzybach czy gdziekolwiek indziej, tylko będzie film o jednej osobie z naszej społeczności, o Kamilu Jaworskim, który napisał do mnie wczoraj na streamie, że wybuchł u niego po prostu pożar w kotłowni, spaliła się cała kotłownia, e, uległo zniszczeniu też pierwsze piętro, które zostało całkowicie zadymione. Poprosiłem Kamila, żeby przesłał mi zdjęcia i teraz wam je udostępnię. Prześlę też protokół ze straży pożarnej, która przybyła na miejsce i po dwóch godzinach ugasiła pożar. Najprawdopodobniej przyczyną pożaru było, była stara instalacja elektryczna, ale sytuacja Kamila po tym wszystkim jest nieciekawa. Po pierwsze trzeba wymienić piec i jest to naprawdę spora inwestycja, znaczy po prostu zainstalować całkowicie nowy. To samo dotyczy instalacji elektrycznej, a także hydrauliki. Pogoda jest jaka widzicie, więc jest zimno. W domu może wdać się wilgoć i straty mogą być jeszcze większe. Dodatkowo Kamil jest osobą, która, w której życiu jest, no nie jest łatwo. Nie ma za bardzo nikogo do pomocy, rodziców. Sam jest po, po operacji kręgosłupa. Też wrzucę Wam jedne zdjęcia. Wszystkie zdjęcia, które tutaj wrzucam, są, są udostępnione i Kamil pozwoli, pozwolił mi z nich skorzystać. Także nie jest w stanie sam tego wszystkiego, wiecie, zrywać, naprawiać. To jest w cholerę roboty. Kto, kto kiedykolwiek wykańczał, remontował mieszkanie, ten sam wie, że <clears throat> trzeba do tego sporo wysiłku. A Kamil jest po prostu wyraźnie osobą w potrzebie. Dlatego prosiłbym Was, jeżeli macie jakiś wolny grosz, jeżeli kiedyś myśleliście, że może byście wsparli dziada, to nie wspierajcie mnie, tylko wesprzyjcie Kamila. Pokażmy, że społeczność graczy jest, trzyma się razem i mam nadzieję, że, że uda się tę zbiórkę jak najszybciej zakończyć, żeby Kamil mógł ruszyć z odbudową. Szczególnie, że wcale tam nie, nie, nie wrzucił jakiejś dużej kwoty. Jak dla mnie to ten remont, sam piec będzie tyle kosztował, co jest na tej zbiórce. Wrzućcie tam jakiś komentarz od Archanioła Tyraela, czy co tam chcie, chcecie, żeby, żeby widział, że, że to jest od naszej społeczności. Ja zaraz też zrobię mu wpłatę. No i gorąco Was zachęcam, zróbmy coś pozytywnego oprócz farmienia itemków w Diablo i grania w inne gierki. Pomóżmy naszemu kumplowi, który też lubi Diablo. Link oczywiście do tej zbiórki załączam w opisie do tego, do tego filmu. Zajrzyjcie tam, przeczytajcie, obejrzyjcie jeszcze raz zdjęcia. Jak dla mnie to jest, to jest naprawdę osoba wyjątkowo w potrzebie i warto, warto mu pomóc. Rzućcie grosza Kamilowi. To wszystko na dziś.